PFIZER testuje antidotum na polskich dzieciach. Rząd chce ujednolicić symbole narodowe. Wielki sukces Bitcoina i porażka Bitcoina w Chinach. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Jak tam dzionek u Was mija? Znowu tutaj nawalają tymi syrenami. Znowu policja? Teraz nawet nie wiem, ale ruch jest jakiego już dawno nie było. Może faktycznie Polska wraca do normalności. No to co? Pod tę normalność może nie napijemy się, bo jest jeszcze za wcześnie. Ale możemy pod tę normalność łapeczkę w górę zostawić. Polecam. Pierwszy temat.
Good morning, Becky. Pfizer just telling me it is moving into the later stages of clinical trials for testing its COVID vaccine in kids under the age of 11.
Koncern farmakologiczny Pfizer zapowiedział, że rozpocznie drugą fazę badań klinicznych nad swoim preparatem przeciwko wirusowi z udziałem dzieci w wieku od 6 miesięcy do 11 lat. Badania mają być prowadzone w USA, Finlandii, Polsce i Hiszpanii. Weźmie w nich udział 4,5 tysiąca dzieci. Zarejestrowana w Nowym Jorku firma farmakologiczna Pfizer poinformowała, że pierwsza faza testów w USA z udziałem 144 dzieci w tym przedziale wiekowym wykazała silną odpowiedź układu odpornościowego i nie wykazała problemu z bezpieczeństwem. W nowej fazie z udziałem 4,5 tysiąca dzieci badane będą dwa reżimy dawkowe: 10 mikrogramów dla dzieci w wieku 5-11 lat i 3 mikrogramy dla młodszych. Dorośli oraz dzieci powyżej 12 lat otrzymują 30 mikrogramów. Badania mają być prowadzone w USA, Finlandii, Polsce i Hiszpanii. Pfizer nie sprecyzował, kiedy dokładnie mają się rozpocząć testy. Rzecznik producenta Antidotum przekazał jedynie, że pierwsze wyniki badań mają być znane we wrześniu, a kolejne w październiku, listopadzie. Pierwsze wyniki badań wśród tej starszej grupy dzieci spodziewane są we wrześniu, zaś młodszych w październiku lub listopadzie. Stworzony przez Pfizera i niemiecki BioNTech preparat został już wcześniej dopuszczony do użytku dla dzieci w wieku 12-15 lat przez regulatorów w Unii Europejskiej i USA. Pfizer, prowadząc badania na grupie 12-15, zaangażował 2260 nastolatków. Część z nich otrzymało antidotum, część placebo. Wśród osób, którym podano placebo, potwierdzono 18 przypadków zakażenia wirusem. U osób, które otrzymały preparat, nie wykryto żadnej infekcji. Zdaniem producenta oznacza to, że antidotum wykazało 100% skuteczność w zapobieganiu chorowaniu na COVID.
Kids in the older age group of this under 11 group by September, and then even younger kids, I believe.
O proszę, czyli za chwilę będziemy mogli podawać dawki już dla najmłodszych. Ciekawe, czy w takim razie antidotum, te konkretne, zostanie wpisane do karty obowiązkowych preparatów, bo dobra, teraz w ciągu najbliższych kilku lat pewnie nie, bo na początku musimy ogarnąć sytuację na całym świecie i dopiero wtedy będzie można wpisać te dawki do obowiązkowych. To znaczy oczywiście teoretycznie, bo znając zasady, na jakich opiera się Zachód, to pewnie najpierw nasze psy i kury zostaną zantidotumowane, a dopiero później damy państwom biedniejszym, żeby Podały dawkę pierwszej osobie. Tyle, że to wszystko ma swoje konsekwencje. Po pierwsze, taką bardzo odczuwalną w postaci potencjalnych groźniejszych mutacji. Już dziś wiemy, że jest na przykład wariant Delta i odpowiedź immunologiczna po antidotum Johnson & Johnson jest 6 razy słabsza. Dalej ta odpowiedź zapewnia odporność, ale za chwilę może się okazać, że będzie wariant, na którego odpowiedź będzie 10 razy słabsza, potem 20, aż w końcu praktycznie pomijalna. Kolejnym problemem jest to, że generalnie państwa zachodnie powodują bardzo wiele problemów w państwach biedniejszych. Na przykład wykorzystujemy ich pracowników, zaniżamy pensje, niehumanitarnie traktujemy ludzi, a teraz jeszcze nie dopuszczamy do nich antidotum. To może powodować naprawdę duże konsekwencje w przyszłości w postaci dużej nienawiści między tymi częściami świata. Następny temat.
Powinniśmy szanować. Tak, powinniśmy.
No chyba.
Trzeba i to koniecznie.
A dlaczego pani tak sądzi?
Jesteśmy Polakami.
Rząd pracuje nad zmianami w godle narodowym, hymnie państwowym oraz fladze. Ustawa ma być gotowa jesienią, donosi Rzeczpospolita. W ostatnim kwartale tego roku resort kultury ma zakończyć pracę nad nową ustawą o symbolach państwowych. Tak wynika z harmonogramu prac legislacyjnych rządu. Prace nad zmianami trwają od 2017 roku. Prawo, które obecnie reguluje kwestie godła, a raczej herbu narodowego, hymnu i flagi, zwyczajnie się zestarzały. Przepisy i załączniki nie pasują do rozwoju nauki i techniki. Sprawa dotyczy np. orła. Jego przydatność jest żadna. Wiele lat temu ten załącznik ukazał się w dzienniku ustaw w wersji papierowej i by pozostać w zgodzie z prawem, trzeba by używać wyłącznie jego skanu. Mówi w rozmowie z Rzeczpospolitą Andrzej Ludwik Włoszczyński, projektant specjalizujący się w symbolice państwowej. W efekcie wiele urzędów centralnych i samorządowych używa różnego rodzaju herbów Polski, zbliżonych, ale nie identycznych. Resort chce położyć temu kres. Ministerstwo chce przedstawić profesjonalne pliki z orłem nie tylko w wersji podstawowej, ale też np. czarno-białej obrysowej. Nie odbędzie się jednak bez korekty herbu, bo zdaniem wielu specjalistów nie spełnia on wymogów heraldyki. Często wymienionymi błędami są braki prześwitów w kronie i zabarwienie na złoto jedynie szponów orła, a nie całych nóg do linii upierzenia. Czy nowa ustawa poprawi to? Pytany przez Rzeczpospolitą resort nabiera wody w usta i każe czekać na projekt ustawy, który ma niebawem trafić do konsultacji społecznych.
Wyobraźmy sobie, że idziemy przez pustynię, nikogo nie mamy, nikogo nie znamy. Patrzymy, flaga jakaś dziwna. Nie, to nie coś znajomego.
No w sumie, jeżeli dzisiejsza ustawa nie jest przystosowana do lat 20. XX wieku, to oczywiście należy ją zmienić. Jednak pojawiają się pewne obawy spowodowane tym, że zmienić to chce PiS, ale z drugiej strony, czy mogą aż tak coś źle nam napsuć? O ile nie będą dotykać hymnu, to powinno być okej, bo wiecie, co to za różnica dla nas, dla obywateli, czy orzeł ma jedynie pazury złote, czy całe złote nogi?
Czy gdyby od naszego urodzenia były całe złote nogi, to protestowalibyśmy przeciwko temu? No pewnie nie. Ale wiecie, w hymnie jest tekst. Tekst, który można interpretować. Jakby w hymnie coś zmieniali, to mogłyby być z tego różne problemy. A najlepiej jakby Czarnek się za to zabrał. To w mgnieniu oka znalazłyby się tam teksty Jana Pawła II, LGBT to nie ludzie, też zdecydowanie znalazłyby swoje miejsce. A wiecie, hymn zna każdy, każdy go utożsamia z państwem i narodem. Można powiedzieć, że to taka definicja samej wartości. Zmiana tekstu w hymnie oznaczałaby też w pewnym sensie zmianę definicji, co to znaczy być Polakiem. Już dziś PiS dzieli nas na prawdziwych Polaków i tych sztucznych tfu Niemców. I za chwilę okaże się, że prawdziwymi Polakami to są jedynie wyborcy PiSu i hymn zostanie napisany pod nich, a cała reszta, czyli praktycznie 50% społeczeństwa, zostanie odrzucona. No nie jest to zbyt fajne. Następny temat.
First of all, though, assuage a concern I've got about this El Salvador stuff. Just at the end of last week, El Salvador pulled out of an anti-corruption accord.
Spełniły się zapowiedzi prezydenta Salwadoru. Tamtejszy parlament przyjął ustawę, zgodnie z którą bitcoin stał się legalnym środkiem płatniczym. Salwadorski parlament przyjął ustawę, 62 z 64 głosów było za, zgodnie z którą bitcoin stanie się prawnym środkiem płatniczym państwa w Ameryce Łacińskiej, poinformował na Twitterze prezydent tego kraju Nayib Bukele. Nowe prawo wejdzie w życie za 90 dni. Na rynku finansowym kurs bitcoina po serii bardzo mocnych spadków rośnie około 9% i kosztuje ponad 36 tysięcy dolarów. Wzrost jest spory, ale jeszcze w kwietniu za cyfrową walutę płacono nawet 60 tysięcy dolarów. W minioną sobotę w Miami w Stanach Zjednoczonych odbyła się konferencja Bitcoin 2021, uznana za jedno z najważniejszych i największych wydarzeń dotyczących rynku kryptowalut. Jednym z głównych punktów spotkania w Miami była wideokonferencja z udziałem prezydenta Salwadoru. Ogłoszone wtedy partnerstwo z firmą Strike zajmującą się portfelami cyfrowymi. Ma ona na celu zbudowanie w Salwadorze nowoczesnej infrastruktury finansowej przy użyciu bitcoina. Kapitalizacja bitcoina to 680 miliardów dolarów. Jeżeli 1% tej kwoty zostałby zainwestowany w Salwadorze, zwiększyłoby to nasz PKB o 25%. Z drugiej jednak strony bitcoin miałby 10 milionów potencjalnych nowych użytkowników oraz szansę na obsługę płatności sięgających 6 miliardów dolarów rocznie, napisał na Twitterze prezydent. Jak pisano w nextgazeta.pl, gospodarka Salwadoru w dużej mierze opiera się na transakcjach gotówkowych. Portal CNBC.com podaje, że aż 70% mieszkańców tego kraju nie posiada kont bankowych ani kredytowych. Przekazy pieniężne są wysyłane przez migrantów do Salwadoru za pomocą pośredników, takich jak Western Union. Wsparciem ma się stać Bitcoin, który ma przynieść korzyść zarówno osobom fizycznym, pośrednicy za wypłaty mogą zebrać nawet 10% opłat za przelewy międzynarodowe, jak i firmom czy usługom publicznym.
And so your understanding of this government wallet is that the forces in the government won't be able to reach into it?
No, to jest bardzo dziwny pomysł. Rządy raczej lubią kontrolować obywateli, a w szczególności lubią kontrolować przepływ pieniądza. Jak powszechnie wiadomo, bitcoina nie można kontrolować, nie można stymulować popytu, nie da się tego dodrukować. Jedyne, co Salwador mógłby zrobić, to postawić masę koparek bitcoinów, ale do tego potrzebne jest bardzo dużo kapitału i energii. Z drugiej jednak strony, każde takie uznanie państwa tej waluty powodować może stabilizację jej kursu. Im więcej ludzi zacznie posługiwać się bitcoinem, tak jak posługuje się dolarem, tym kurs będzie stabilniejszy, bo potrzebna będzie bardzo duża siła, aby wpłynąć na jakąkolwiek wartość bitcoina. Ale ma to też swoje duże minusy. W razie kryzysu nie da się stymulować i kontrolować gospodarki, jest ona pozostawiona całkowicie sama sobie, tak więc na przykład nie da się popchnąć ludzi do konsumpcji, żeby zwiększyć popyt, żeby ruszyć ze wzrostem. Dla porównania chińska waluta cyfrowa ma mieć termin przydatności, co sprawia, że trzeba ją wydać, co z kolei stymuluje gospodarkę bardzo, a państwo ma rzeczywisty wpływ na nią właśnie. Generalnie jest to bardzo ryzykowny ruch, ale może i przyszłościowy. Kto wie, bo my się przyzwyczailiśmy do takiego kapitalizmu, w jakim żyjemy i dla nas się wydaje to normalne, że to wszystko tak działa. Ale czy na pewno to jest jedyne słuszne wyjście? No cóż, warto próbować. Następny temat.
China has banned cryptocurrency and maybe the whole idea of the digital economy moving forward. We're going to jump into it today.
Kopanie kryptowalut to interes mogący przynieść ogromne zyski, przez co takie inwestycje cieszą się sporym zainteresowaniem. Okazuje się jednak, że nie każdemu odpowiada koparkowy pomysł na biznes. Kolejny region w Chinach nakazał górnikom zamknięcie farm kryptowalut. O sprawie donosi serwis BlockBeast. Komisja do spraw rozwoju i reformy prefektury Changji nakazała lokalnym górnikom z regionu Xiyang zamknięcie farm kryptowalut. Co ważne, mówimy tutaj o natychmiastowej decyzji, bo górnicy mieli zwinąć interes do dzisiaj, do godziny 14 czasu lokalnego, a następnie zgłosić ten fakt do owej komisji. Firmy kryptowalut pobierają dużo energii, więc decyzja najpewniej ma związek z bezpieczeństwem energetycznym kraju. Xiyang to region, w którym znajdują się duże zasoby paliw kopalnych, przez to często jest określany strategicznym regionem energetycznym. Warto dodać, że nie jest to pierwszy region w Chinach, któremu nie podoba się funkcjonowanie farm kryptowalut. Wcześniej na podobny krok zdecydowały się władze Mongolii wewnętrznej. Xiyang jest uznawane za kolebkę górników kryptowalut, więc zamknięcie farm najpewniej będzie odczuwalne jako znaczące zmniejszenie wydajności całej sieci Bitcoin. Można jednak podejrzewać, że część inwestorów przeniesie interes do innych części Chin, które stają się coraz mniej przyjazne górnikom. Mówi się, że jednym z nielicznych regionów opłacalnych do prowadzenia farm pozostała prowincja Sichuan.
Even though it would be an efficient and mining operation in terms of cost.
No i właśnie to jest ta rzecz. Nie dość, że nie da się kontrolować podaży, to jeszcze niektóre państwa znacząco ograniczają możliwości produkcji waluty, bo zwyczajnie nie jest to dla nich korzystne, żeby ludzie z niej korzystali. Więc tak to się pewnie skończy. Jedni całkowicie zakażą kryptowaluty, a inni całkowicie się na nią przerzucą. Zresztą Unia na przykład przecież też pracuje nad własną cyfrową walutą. Chiny nie są tu jedyne. Tak czy inaczej możemy się spodziewać, że na rynkach fiskalnych też czeka nas istna rewolucja, tylko że w świecie cyfrowym odpowiednikiem gotówki jest taki bitcoin, a odpowiednikiem przelewów jest gotówka cyfrowa. Jedna jest kontrolowana przez państwo, inna nie do wykrycia. Drętwy suchar. Dlaczego po zjedzeniu surowego ziemniaka mamy gorączkę? Bo organizm chce go ugotować. Dobra. Tego drętwego suchara mamy od Łukasza Serebaka, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotego ziemniora. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością cię zapraszam. A tymczasem co? Ja już się będę żegnał, trzymajcie się cieplutko, no i heja!
Weź ty mi nie pierdol, że to mi się nie opłaca. Widzę ciągły postęp, który przynoszą mi lata. Emocje w bity wplatam, kiedy nowe teksty składam. Coś mnie boli, no to gadam, po chuj mam to dusić w sobie. Radzę taki tobie, tyle zrobić jestem w stanie. Nie jakieś tam gadanie, bo mój rap to jest sztuka. Codzienna nauka, by się nie wjebała muka. W życiu trzeba czegoś szukać, żeby satysfakcja.